Witam. W tym tygodniu zostały zabetonowane pierwsze ściany na poziomie zero oraz rozpoczęto szalowanie stropu nad poziom zero. Kontynuujemy również z obu stron budynków prace związane z zasypkami. Znajdujemy się w miejscu przeznaczonym pod lokal usługowy. W pierwszym kroku wykonano warstwowe zasypki. Każda z warstw została indywidualnie zagęszczona. Następnie wykonano badania gruntowe. Uzyskano pozytywne wyniki z badań. Następnie został wylany chudy beton pod posadzkę, na której obecnie się znajdujemy.
So fresh, so new.
Freedom.
It's all for you.
All for you. Freedom.
Keep your ear to the ground.
Talking about the freedom.
It's the best show in town.
Best show in town.